Witaj w drugiej części programu, w którym wspólnie przyspieszymy działanie systemu Windows siedem. Mam nadzieję, że z zadaniami z pierwszego odcinka tego poradnika poradziłeś albo aś sobie bezproblemowo, natomiast w tej części skupimy się właściwie na wyłączaniu, ale tego, co faktycznie opłaca się wyłączyć, aby zwiększyć wydajność naszego komputera. Na pierwszy ogień idą usługi systemowe, które tak samo jak programy uruchamiają się automatycznie razem z systemem. Dla przeciętnego użytkownika niektóre z nich są całkowicie zbędne, no i dlaczego więc by ich nie wyłączyć? W wyszukiwarce, którą znajdziemy po kliknięciu w menu Start, wpisujemy services kropka M S C i klikamy Enter. W tym miejscu możesz zarządzać wszystkimi usługami dostępnymi na naszym komputerze. Aby wyłączyć niepotrzebną pozycję, klikamy dwukrotnie na jej nazwie i w typie uruchomienia z listy wybieramy pozycję wyłączony, po czym klikamy OK. Robimy tego oczywiście z każdą usługą, którą chcemy zdezaktywować. Należy jednak pamiętać o tym, żeby nie wyłączać takiej, do której funkcji nie mamy stuprocentowej pewności. Spokojnie możemy jednak wyłączyć następujące usługi. Agent ochrony dostępu do sieci, fax, karta inteligentna, logowanie pomocnicze, NetLogon, Parental Controls, pomoc I P, rejestr zdalny, usługa inicjatora I S C S I firmy Microsoft, usługa zasad diagnostyki, usługi I P S C, web klient oraz zasady usuwania karty inteligentnej. Teraz czas na wyłączenie gadżetów, które mimo tego, że wyglądają efektownie na naszym pulpicie, to tak samo jak w przypadku usług, zajmują cenną pamięć na naszym komputerze. Aby całkowicie odinstalować platformę gadżetów systemowych, w panelu sterowania klikamy Odinstaluj program, a następnie z lewej strony wybieramy Włącz lub wyłącz funkcję systemu Windows. Teraz usuwamy zaznaczenie obok platforma gadżetów systemu Windows i klikamy OK. Na samym końcu musimy jeszcze ponownie uruchomić nasz komputer. Mimo tego, że Windows siedem wygląda naprawdę atrakcyjnie, to wszystkie dodatki, jakie oferuje, zabierają naszej maszynie cenne zasoby. Jeśli chcesz poprawić wydajność systemu kosztem jego wyglądu, możesz wyłączyć wszystkie zbędne wodotryski. Na początku klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonie komputer i przechodzimy do jego właściwości. Teraz z lewej strony wybieramy zaawansowane ustawienia systemu i klikamy ustawienia w sekcji wydajność. Teraz, aby wyłączyć zbędne wodotryski, wystarczy, że wybierzemy opcję dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności. Na koniec musimy oczywiście zatwierdzić wszystko przyciskiem zastosuj, no i OK. Do uzyskania jeszcze większej wydajności warto wyłączyć systemowe dźwięki, które często również uważane są przez użytkowników za bardzo irytujące. Aby wyłączyć dźwięki systemowe w wyszukiwarce, która ukaże nam się po kliknięciu w menu Start, wpisujemy frazę zmień dźwięki systemu, po czym wciskamy Enter. Przed nami powinno wyświetlić się nowe okno. Teraz w sekcji schemat dźwiękowy z rozwijanej listy wybieramy opcję brak dźwięków oraz troszkę niżej odznaczamy opcję otwórz dźwięk Windows Auto Start. Na koniec wszystko tradycyjnie potwierdzamy przyciskiem OK.
Kolejnymi rzeczami, które wyłączymy, będą tapeta oraz wygaszacz, które wbrew pozorom również potrafią pochłonąć trochę zasobów. Aby to zrobić, klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpicie i z menu kontekstowego wybieramy opcję personalizuj, a następnie klikamy na tło pulpitu. Teraz z rozwijanej listy w nowym oknie wybieramy opcję pełne kolory i ustawiamy jeden z dostępnych jako tło naszego pulpitu. Na koniec klikamy OK. W przypadku wygaszacza ekranu w personalizacji zamiast tło pulpitu klikamy na wygaszacz ekranu, a następnie z listy wybieramy brak i tradycyjnie wszystko potwierdzamy. W optymalizacji systemu pomoże nam również wyłączanie irytujących, automatycznych aktualizacji Windowsa. Aby je wyłączyć, w panelu sterowania wyszukujemy i przechodzimy do opcji Windows Update. Teraz z lewej strony wybieramy Zmień ustawienia i w sekcji Aktualizacje ważne wybieramy z listy opcję Pobierz aktualizację, ale pomóż mi wybrać, czy je zainstalować. Na końcu potwierdzamy wszystko przyciskiem OK. To wszystko w tym odcinku, a to jest ten moment, kiedy możesz zasubskrybować ten kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi produkcjami, które się tutaj ukazują. Czekam też na wasze bardziej i mniej hejterskie komentarze poniżej. Trzymajcie się.